Minecraft, gdyby ktoś pytał, to przede wszystkim fenomen, dopiero potem gra, w której się kopie, buduje, niszczy i potem znowu kopie. Minecraft jest najlepiej sprzedającą się grą w historii. Gra jest tak łatwa, że nawet grają w nią małpy. Ta radziła sobie całkiem nieźle, niszcząc bloki i wykonując proste ruchy. Co potwierdza, że jeśli gra jest tak prosta, że może w nią grać małpa, to sukces murowany. Stanowi inspirację dla wielu. pięćdziesięciodziewięcioletni mieszkaniec Tajwanu zrobił sobie kwadratową fryzurę, bo chciał się upodobnić do postaci z Minecrafta. Sprzedano ponad trzysta milionów kopii gry, a to niezły wynik, uwzględniając, że pierwsza wersja powstała w sześć dni. Jego twórcą jest szwedzki programista Markus Persson, pseudonim Notch. Z początku gra miała inną nazwę. Na początku grano w Cave Game. Stworzył ją, żeby uczcić uruchomienie swojej nowej firmy. Testowa wersja gry została wydana w dwa tysiące dziewiątym. Pełna wersja pojawiła się w listopadzie dwa tysiące jedenastego. Gigantyczny sukces przytłoczył Szweda i w dwa tysiące czternastym ogłosił, że chciał sprzedać swoje udziały. Microsoft złożyło mu propozycję nie do odrzucenia i otrzymał dwa i pół miliarda dolarów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym majątek Perssona oszacowano na miliard trzysta milionów dolarów, a mimo to miał depresję. Mimo sukcesu był nieszczęśliwy, borykał się z samotnością, ale dziś ma się lepiej. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego zaskoczył fanów wieścią, że zdecydował się na powrót do tworzenia gier. Miał zamiar stworzyć Minecrafta dwójkę. Zaraz potem wycofał się z pomysłu. Postanowił stworzyć grę Levers and Chests i zobaczymy, czy podbije serca graczy. Gra uzależnia od ponad piętnastu lat, a o popularności gry świadczyć mogą liczby. W tej właśnie chwili na świecie gra jakieś dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy osób. W ciągu jednego miesiąca w Minecrafta potrafi zagrać ponad dwieście dwadzieścia milionów osób. Microsoft zarabia na grze krocie, począwszy od klocków Lego, zabawek, puzli, skończywszy na zeszytach czy piórnikach. Firma zarabia ponad sto milionów dolarów rocznie. Jak wiadomo, wyszedł film Minecraft, ale nie tylko. HarperCollins wydało mnóstwo książek o Minecrafcie. Jest Minecraft Film, książka z zadaniami, naklejki, plakaty i łamigłówki, pełna zagadek i zadań do zrobienia. Jest Minecraft nauki przyrodnicze, mega zadania dla dzieci w wieku od siedmiu do jedenastu lat, które wspomagają krytyczne myślenie. Jest Minecraft Inżynieria i Mechanika, mega zadania też dla dzieci w tym samym wieku, które wspomagają samodzielność w poszukiwaniu rozwiązań. Minecraft Kopalnia Projektów ma ponad siedemdziesiąt pomysłów na niezapomniane projekty inspirowane otaczającym światem. Minecraft Podręcznik Wojownika, książka, która pomoże posiąść biegłość w walce, czy nauczy, jak stworzyć najlepszą broń. I jest o wiele, wiele więcej książek. Jak świat Minecrafta jest twoim ulubionym światem, wystarczy kliknąć w któryś z linków pod filmem.
Do dwa tysiące dwudziestego siódmego powstaną parki tematyczne nawiązujące do gry. Microsoft podpisało na nie umowę. Powstaną w Wielkiej Brytanii i U S A i mają kosztować osiemdziesiąt pięć milionów funtów. Na grze zarobił nie tylko Minecraft. siedemnastoletni Maksym Gawrylenko kupił z kolegami serwer za tysiąc funtów, pracowali nad nim dwa lata, a sprzedając go został milionerem. Minecraft jest wyjątkową grą i trudno by podobna gra miała odnieść podobny sukces. Mojang wypuściło w dwa tysiące dwudziestym trzecim Minecraft Legends, gdzie gracz miał bronić się przed hordami napierających wrogów. Niestety repetytywność gry zniechęciła użytkowników. O sukcesie kultowej gry nie decydowała agresywna kampania reklamowa. Ponad trzydzieści procent użytkowników dowiedziało się od kolegów, a kolejne trzydzieści procent z filmików na YouTube. Jeśli komuś by zależało na pobiciu rekordów świata w Minecrafcie, jest kilka kategorii. Można spróbować polecieć w górę na ponad dwadzieścia trzy miliony trzysta bloków. Jadąc na świni pokonać dystans dwudziestu jeden tysięcy czterystu sześćdziesięciu dwóch kilometrów, czy wybudować most długości ponad pięćdziesięciu dwóch tysięcy bloków. A jak Cię interesuje walka w Minecrafcie, to podręcznik wojownika służy pomocą. Startup Altera wpuściła do gry sztuczną inteligencję w ramach eksperymentu. Projekt Seed pokazał, że A I zbudowało cywilizację, między innymi z religią pastafarianizm, a wszyscy oddają cześć latającemu potworowi spaghetti. W japońskim mieście Fukuoka pojawiła się instalacja artystyczna inspirowana grą. Ma ponad pięć i pół metra wysokości, składa się z dwóch tysięcy bloczków i waży ponad dwie i pół tony. W Japonii pojawiła się grupa entuzjastów, którzy w ciągu trzech lat stworzyli realistycznie wyglądające miasto. Fikcyjne miasto Sayama zaprezentowano w dwa tysiące szesnastym. Kilka lat później powstaje Nowy Jork w skali jeden do jednego. Projekt dojrzewał cztery lata i ukończono siedemdziesiąt procent, ale projekt już teraz robi wrażenie. Żeby stworzyć realny świat w Minecrafcie, można zajrzeć do kopalni projektów. W Wielkiej Brytanii przez krótki czas Doritos wprowadziło chipsy Creeper Vinegar oraz Gast Barbecue. Znalezienie kwadratowego chipsa dawało wygraną dziesięć tysięcy funtów. Promocja pojawiła się w związku z filmem Minecraft, a film nakręcono w trzy miesiące w Nowej Zelandii. Występują w nim Jason Momoa, Jack Black oraz Emma Myers. Twórcy skromnie zakładają, że film zarobi ponad miliard dolarów. Przypominam o książce z zadaniami Minecraft Film. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Netflix ogłosił, że pojawi się serial Minecraft. Ma to być komputerowa animacja z nowymi bohaterami, których przygody pokażą świat gry w ekscytujący sposób. W dwa tysiące dwudziestym drugim pewien nastolatek w Rosji dość ekscytująco został skazany na pięć lat więzienia za terroryzm. Jaki to ma związek z grą? Otóż Wysadzić budynek Federalnej Służby Bezpieczeństwa w grze Minecraft. Szesnastoletni Nikita Uwarow, mieszkający na Syberii, trafił do więzienia na pięć lat za granie w Minecrafta. W grze dzieje się wiele rzeczy, które się filozofom nie śniło. Uderzając krowę w głowę, nie zadaje się jej obrażeń. Lisy potrafią podnieść każdy przedmiot. Łowienie ryb jest prostsze, jak pada deszcz, a cztery kurczaki mogą się wykluć jednocześnie. Szansa wynosi jeden do dwustu pięćdziesięciu sześciu. Wilki z podniesionymi ogonami są zdrowe, te z opuszczonymi już nie bardzo. No i można zajrzeć do książki edukacyjnej Nauki Przyrodnicze Mega Zadania. Fajerwerkami można strzelać z kuszy. Wędrowny handlarz znika, jak już nie ma ofert. Pioruny w Minecraft pochodzą z kosmosu. Jak piorun trafi w mieszkańca, zamienia go w wiedźmę, a jak w creepera, ten potem wybucha mocniej. Pokonywanie lawy ułatwia łódka. Tuż przed zetknięciem z lawą trzeba postawić łódkę, na której szybko wykonuje się skok. No i tak to wygląda. W lawie można pływać dzięki miksturze odporność na ogień. I jeśli balansujemy kamerą na granicy lawy i powietrza, można zobaczyć, gdzie kryją się diamenty. By znaleźć jaskinię, wystarczy klawisz F trzy. W czasie kopania schodów, jeśli wartość C przekroczy dziesięć, trzeba kopać w kierunku, w którym wartość C rośnie. Blok miodu czy snop siana pochłaniają dwadzieścia procent obrażeń podczas upadku, a blok szlamu redukuje obrażenia do zera. W grze można stworzyć łóżko, to wie każdy, ale niewielu wie, że istnieje całkiem sporo sposobów na jego stworzenie. Dokładnie osiemset osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset trzydzieści sześć. Jak projektowanie inżynieryjne to coś dla ciebie, można zajrzeć do mega zadań. Endermany to czarne, chude potwory, które atakują, jeśli się na nie spojrzy. Można ataku uniknąć, wchodząc do wody, bo się jej boją. Owce w Minecrafcie są białe, ale miewają też inne kolory. Najrzadsza jest różowa owca, szansa na jej pojawienie się wynosi półtora procent. Doba w grze trwa dwadzieścia minut, noc trwa siedem minut, dzień dziesięć i po półtorej minuty trwają wschody i zachody słońca. Creeper wygląda jak wygląda, bo wprowadzając kody świni przełączono liczby na wysokość i długość, dlatego też mają cztery łapy. Ale co ważniejsze, nikt nie kwestionuje tego, że nie mając rąk, potrafią wchodzić po drabinie szybciej niż Himalaista w Tatrach. Jednym z przeciwników w grze jest Ghast. To latający, strzelający kulami ognia duch, który wydaje płaczliwe dźwięki, a te dźwięki to zniekształcone kocie miauczenie. Endermany również wydają dziwne dźwięki, te mówią po angielsku, ale ich głosy są odtwarzane od tyłu i zniekształcone.
Deweloperzy gry mają poczucie humoru. W prima aprilisowej wersji wystarczyło podać owcy złote jabłko, by ta zaczęła latać jak Superman. Raz na dziesięć tysięcy razy na ekranie głównym pojawi się literówka w nazwie. I zamiast Minecraft pojawia się napis Mincecraft, a mince po angielsku to siekać, więc wtedy gramy w siekankę. I owszem, można odnieść wrażenie, że gra nie ma jakiegoś sensu, ale w niektórych szkołach na świecie Minecraft jest używany jako obowiązkowy przedmiot do nauki planowania urbanistycznego. Dzięki grze dzieci z Ukrainy uczą się polskiego. Projekt Mówię po polsku z Minecraft stworzyła Fundacja Cyfrowy Dialog i Microsoft. Kierowany jest do dzieci oraz nauczycieli. Instytut Polonika uczy młodzież historii Polski dzięki kultowej grze. Gracze mają okazję w środowisku gry zgłębiać historię obiektów, które są związane z Polską, ale zostały poza jej granicami po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Na koniec warto dodać, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym Komisja Europejska badała zarzuty wobec Minecrafta. Dotyczyły nieuczciwych praktyk mających namawiać graczy do dodatkowych wydatków. Chodziło o nakłanianie użytkowników do zakupu wirtualnych walut, ale na pewno sprawa się wyjaśni. Dzięki bardzo za obejrzenie, to tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.